Korzystając z zaproszenia Ludowych Zespołów Sportowych, wziąłem udział w tym turnieju wojewódzkim dziewcząt, który, uważam, służy dobrze rozwijaniu kultury fizycznej wśród młodzieży. Zawsze jako działacz samorządowy w swoim mieście w Bełchatowie i na terenie powiatu bełchatowskiego staram się wspierać tego typu imprezy, bo są one bardzo potrzebne, gdy chcemy myśleć o przyszłych sukcesach już w dorosłym sporcie. Tutaj mieliśmy okazję zaobserwować właśnie dobre przygotowanie i organizacyjne. Warto było to wesprzeć. Kandydując do Parlamentu Europejskiego, chciałbym także w przyszłości jako poseł, a nawet jeżeli nim nie zostanę, w swojej dalszej działalności także tego typu imprezy sportowe wspierać.
13 marca w Jedlnie Pierwszym odbyły się zawody strefowe wojewódzkich mistrzostw Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe, w których to zawodach brały udział drużyny Wiktorii Grabów, to jest powiat łęczycki, UKS-u Działoszyn z powiatu pajęczańskiego, LKS Omega Kleszczów, powiat bełchatowski i my jako gospodarz, czyli powiat radomszczański, reprezentowani byliśmy przez klub sportowy Stal Radomsko.
Z tej imprezy awansowały dwie drużyny do finałów wojewódzkich. To są z pierwszego miejsca Stal Radomsko i z drugiego Wiktoria Grabów powiatowym. Fundatorem dzisiejszych pucharów w tych zawodach był pan Tadeusz Rozpara. To było z inicjatywy oczywiście Arkadiusza Ciacha, bo tak, z takim pomysłem do mnie dotarł. Ja to zaakceptowałem oczywiście bez żadnych problemów. I do dyplomy to już było, dyplomy były fundowane przez Powiatowe Zrzeszenie LZS w Radomsku. Myślę, że wszyscy byli bardzo zadowoleni, ponieważ z zawodów strefowych zazwyczaj, a w zasadzie chyba już w tej chwili nigdy nie, drużyny nie wyjeżdżają z pucharami, z dyplomami. Więc to była ogromna satysfakcja dla wszystkich drużyn, bo wszystkie drużyny otrzymały puchary i dyplomy.